I dzisiaj pokażemy Wam kilka stylizacji z ozdobami. Są to bardzo proste stylizacje. Każda będzie w stanie sobie powtórzyć to w domu
Sama.
sama, bez żadnego problemu. Natomiast największym trendem w tym sezonie to są włosy zdrowe, naturalne, ładnie wypielęgnowane i bez udziwnień.
No dobra, to bierzemy się do pracy. Działamy.
Także zadałaś, Natalka, pytanie, jakich produktów najlepiej stosować i czy warto. Więc tak, warto. Właśnie na naszym rynku pojawił się nowy suchy szampon, który w ogóle nie zostawia talku. Strasznie go lubię i jest to moje odkrycie absolutnie.
Zwłaszcza w lecie ten suchy szampon jest produktem, który mam zawsze w torebce.
Zwłaszcza w lecie, dokładnie. Dokładnie, dlatego delikatnie u nasady sobie odświeżymy te włoski. Oczywiście pamiętajmy, że absolutnie nie może być produkt w nadmiarze. To to, co już wcześniej wspomniałam, że po prostu nam to delikatnie zacznie obciążać. No i będziemy kręcić naturalne fale takie na co dzień. Nie mylmy tego z imprezą jakąś wieczorową, bo wiadomo, jeżeli idziemy na imprezę, wesele, to musimy skupić się na tym, że te fale jednak muszą być mocniej utrwalone.
Wesele. Odporny na taniec, na pot, pogodę.
Dokładnie tak. Zawsze każda... Tak jest. Więc wtedy stawiamy
Mocniejsze utrwalenie.
na mocniejsze, dokładnie tak. I teraz tak, wybieram pasmo po paśmie, nie za cienkie, nie za grube te pasma. I dzisiaj też celowo wzięłam cięższą lokówkę, żeby pokazać Wam, że tak naprawdę to nie ma znaczenia, czy ta lokówka jest gruba, cienka. Jeżeli mamy grubą lokówkę, to bierzemy cieńsze pasma. A dzisiaj przyniosłam cieńszą lokówkę, więc wybieramy trochę grubsze pasma.
Okej.
Tak? Więc jakby w momencie, kiedy mamy w domu lokówkę o średnicy 25, to nie musimy biec do sklepu i kupować kolejnej większej, bo
Tylko bierzemy inną, więcej pasm po prostu.
dokładnie tak. Wtedy inaczej po prostu dzielimy i wybieramy.
Czyli najlepiej mieć taką jedną lokówkę, tą taką średniej objętości, nie za cienką, nie za grubą i wtedy nią zrobimy wszystko.
Tak, najlepiej się sprawdza, oczywiście.
A co z prostownicą? Bo wiele osób kręci włosy prostownicą. Czy to jest taki sam efekt, czy...
Prostownicą, no i właśnie, no właśnie nie. I strasznie dużo walczę w tym salonie z moimi klientkami, dlatego że prostownica po pierwsze nie daje takiego samego skrętu jak lokówka, nie daje nam takiej objętości jak lokówka, a po trzecie i najgorsze,
Robi te takie kąty, nie? Takie...
kąty robi, a po trzecie i najgorsze, najbardziej niszczy włosy. No lokówka jednak, my ten włos owijamy na nią i on tak nam nie przepala jak prostownica. Prostownica jednak ten skręt przeprostowuje, no traci to raz, że na objętości, a dwa na jakości.
Czyli prostownicy do kręcenia nie.
Raczej nie. Raczej nie, bo jeżeli chcemy mieć ładne fale w stylu glamour, to ona i tak nam tego nie uzyska. I zobaczcie, wydzielamy te pasmo po paśmie wcale nie za cienkie. I nie dzielę tej głowy też na jakieś 3 części, czy 4 nawet. Nie dzielę tak ciasno tych pasm, tylko wybieram grubsze. Nawijam na lokówkę od góry, jak na ołówek w pionie. Chwilę przytrzymujemy i puszczamy, tak?
Jakaś rada dla osób, które potrafią sobie zrobić jedną stronę dobrze, a drugą trochę mniej, w tym mnie.
A to zaraz poćwiczymy, słuchaj.
Użyłaś suchy szampon i lakier.
I lakier elastyczny. No nie może być to lakier zbyt mocno utrwalający, dlatego że nam się posklejają od razu te laki. I zobaczcie, już mamy pół głowy, tak? A zajęło nam to dosłownie 3 minuty. Specjalnie też chcę Wam pokazać, że nie trzeba tej głowy dzielić na milion części, bo jest to fryzura dzienna.
Dokładnie.
Taka, którą
Taki też chcemy uzyskać efekt.
każda w domu da radę sobie sama wykonać. No, nawijam od góry do dołu. Cały czas w tą samą stronę.
I z drugiej strony, jak przejdziesz na prawą stronę, też cały czas w tą samą stronę.
No właśnie, zaraz dojdziemy do tego, bo tu z prawej strony będziemy kręcić od twarzy te pasma przy twarzy.
No właśnie. A jeszcze mam pytanie a propos doczepianych włosów. Bo są osoby, które sobie tak doczepiają permanentne takie pasma. Czy to jest dobry pomysł, czy to psuje włosy?
No to temat mógłby się rozwinąć. Od razu powiem, no nie jestem jakimś wielkim fanem włosów doczepianych. To wszyscy wiedzą, na pewno ci, co mnie obserwują. Natomiast też wiadomo, no żyjemy w takich czasach, że coraz więcej kobiet z tego korzysta.
Dokładnie.
Bo to jest chęć mieć grubych, długich włosów, tak? Natomiast no, każde włosy doczepiane, czy są to te zgrzewy, czy są to włosy doczepione na tak zwane kanapki, wiadomo, że w jakimś stopniu ten włos się obciąża. No, natomiast wiadomo, że wszystkie technologie idą do przodu i tak samo.
Wygląda to coraz bardziej naturalnie.
Dokładnie tak. No, zawsze ingerencja we włosy jakaś tam na pewno jest. Nawijamy na zewnątrz, czyli jeszcze raz powtórzę, od twarzy. Na zewnątrz, nie do wewnątrz.
Zapamiętujemy. Na zewnątrz, nie do wewnątrz. <laughs> Złota zasada.
Pokażę Ci u siebie delikatnie, na przykład tak. Ja zawsze biorę swoją grzyweczkę i delikatnie sobie tu ją wywijam. O.
I potem to rozczesuję oczywiście. Natomiast jeśli chodzi o pasmo z prawej strony, wiadomo, że każdej jest osobna, będzie trudno wziąć, tak, ale no, trzeba trochę poćwiczyć, bo zobaczcie, to wszystko jest do zrobienia, trzeba się tylko trochę wygiąć.
No właśnie, ja mam z tym problem. Gimnastyka.
I mam nawinięte na zewnątrz. Natomiast jeżeli jest to bardzo <laughs> trudne do wykonania, zawsze możemy te pasmo nawinąć od dołu, zostawiając końcówkę, żeby nam się z tego nie zrobił super wielki skręt i nawijamy w ten sposób, od dołu. O.
Okej.
I jak to puścimy, to efekt będzie prawie taki sam. Ok? To teraz tak, może ja Ci tu leciutko przylakieruję.
No.
Pierwszą naszą opcją będzie duża spinka. Bardzo lubię ten trend i to jest proste w użyciu. Przypinamy sobie do tyłu tą spineczkę z tyłu głowy. No. I delikatnie górę wyciągamy dla większej objętości tych włosków. O tak. Mhm. Okej. Dobra. Drugą opcją z użyciem spinek będzie przypięte pasma przy twarzy będą. Tutaj mocno sobie przypniemy Natalka. To będzie taka fryzura dla tych bardziej zabieganych, którzy cenią sobie komfort i nie lubią, jak im te włosy latają po twarzy.
A lubią modę.
Okay. Tak jest, dokładnie.
Dokładnie.
Ja wybrałam opcję dla Ciebie, Natalka, z przedziałkiem na środku. Bardzo lubię te przedziałki środkowe, one są bardzo mocne, modne, przepraszam.
Ja też w sumie tak na co dzień chodzę.
Natomiast, dokładnie, natomiast jeżeli to będzie przedziałek z boku, to też jak najbardziej tak. Więc te panie, które nie lubią siebie z przedziałkiem na środku, zawsze mogą wybrać opcję z boku. Kolejną opcją, taką szybką i na co dzień, i w trendach, oczywiście wszystko jest w trendach, jest to, zrobimy kucyk z użyciem chustki, apaszki.
I w trendach.
I teraz to jest fryzura bardzo fajna na lato. W momencie, kiedy będziemy mieć upały, no to sprawdza się to świetnie. Bo jesteśmy ciągle modne.
I praktyczne.
Jest to trochę inna stylizacja niż wszystkie. Ciągle z naszymi lekko pofalowanymi włosami i jest bardzo prosta, słuchajcie. Nawet nie używam do tego za specjalnie żadnej gumki do włosów, tylko samą chustką zaciskam mocno na supeł. Wiadomo, że kokardka może nam tutaj raczej nie przetrwać. Możemy tą chustkę owinąć bardziej, całą owinąć, żeby nam nie wisiała. Ja natomiast zostawię końcówki, żeby nam delikatnie wisiały z tego kucka.
Przy twarzy zostawiam sobie pejsy. Oczywiście te wszystkie włosy przy twarzy również dobrze możemy schować i do kucyka. Kto co preferuje. I zawsze na koniec ciągle ten spray elastyczny. Zwróćcie uwagę, że w ogóle nie używamy lakierów mocno utrwalających, dlatego że przy nadmiernym użyciu wysuszamy też te włosy. Później przy nadmiarze takiego produktu jest go ciężko zmyć.
To były wersje fryzur, które możemy zrobić sobie same w domu, a przetrwają nam przez cały dzień. Zaprezentowane przez Martę z atelier Stylissimo. Także dziękujemy, komentujcie, dajcie znać, co o tym myślicie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I ja również Wam bardzo dziękuję i zapraszamy.